W kilkunastu precyzyjnie oświetlonych gablotach Muzeum Regionalnego w Lubaniu podziwiać można kwarce, ametysty, malachity, topazy, agaty i wiele innych minerałów. Niektóre okazy w rozmiarach X X L, a inne tak rzadkie, że trudno znaleźć podobne w muzeach całego kraju. Większość minerałów prezentowanych na wystawie Minerały Zachodnich Sudetów to prawdziwe mineralogiczne rarytasy. Najlepiej o nich opowie Łukasz Tekiela, dyrektor Muzeum Regionalnego w Lubaniu, a do tego pasjonat, poszukiwacz minerałów.
Wystawa mineralogiczna w Lubaniu pod tytułem Minerały Sudetów Zachodnich ma zasadniczo na celu prezentować mieszkańcom Lubania i turystom, którzy odwiedzają nasze miasto, jak najszerszą panoramę mineralogiczną naszego regionu. Czyli przede wszystkim e, chcemy tu prezentować okazy występujące na terenie powiatu lwóweckiego, lubańskiego, jeleniogórskiego. To są jakby, to jest ten obszar, na którym się koncentrujemy. E, dotychczas w Polsce nie powstała taka wystawa, oczywiście publiczna, ani też kolekcja publiczna, która koncentrowałaby się wyłącznie na tym obszarze. W zasadzie szkoda, bo jest to jeden z najbogatszych obszarów, jeżeli chodzi o minerały w skali naszego kraju. Mówi się bardzo dużo o tych wystąpieniach, natomiast nigdy wcześniej w sposób stały nie były one prezentowane publicznie dla, dla szerszego grona odbiorców.
I minerały, które tutaj są prezentowane, są pozyskane właśnie na tym terenie.
Minerały, które tutaj są prezentowane, zostały pozyskane na tym terenie, w większości przeze mnie, w pozostałej części przez innych kolekcjonerów, starszych, młodszych ode mnie, także różnie, różnie to bywało.
Ilu kolekcjonerów tutaj prezentuje swoje minerały?
Na dzień dzisiejszy w zasadzie dw-, czterech. Oprócz moich okazów, które są w depozycie, prezentowane są minerały wchodzące w skład inwentarza muzealiów lubańskich oraz dwóch prywatnych kolekcjonerów. Są to praktycznie te małe wystawy z boku dwie.
Mhm. Wystawa znajduje się w Wieży Brackiej. Jest to wystawa stała, można ją oglądać cały czas.
Tak, jest to wystawa stała, którą będziemy rozbudowywać z całą pewnością, bo brakuje jeszcze kilku czy kilkunastu okazów. Nie są to już okazy spektakularne, tych, których brakuje, ale powinny się pojawić. Po prostu już mógłbym wypełnić tą przestrzeń, ale postaramy się zdobyć okazy jeszcze lepsze niż te, które mamy w dyspozycji, po to, żeby już prezentować no w zasadzie takie okazy, że już lepszych nie można sobie wymarzyć, oczywiście z tej danej lokalizacji, o której myślę.
Ile minerałów można podziwiać na wystawie?
No jest tu ich na pewno ponad pięćset, to, to z całą pewnością. Oczywiście zawsze można ich wstawić znacznie więcej, ale nie o to chodzi, bo nie robimy wystawy o agatach Płuczek czy agatach Nowego Kościoła, prezentujemy tylko kilka przykładowych okazów. Chodzi o to, żeby jak ktoś przyjdzie, mógł sobie zdać sprawę, jak, jaka jest różnorodność tego materiału na tak małym terenie.
I to właśnie stanowi o wyjątkowości tej wystawy, prawda?
Tak, i to stanowi przede wszystkim o wyjątkowości tej wystawy, bo owszem, można próbować podrasować zawsze wystawę regionalną, wstawiając minerały z innych lokalizacji, ciekawszych, dających jeszcze bogatszy i bardziej interesujący materiał. Ale to nie o to chodzi. Mieszkamy tutaj i chcemy pokazywać bogactwo dokładnie tej ziemi, a, a nie innych, innych regionów Polski, czy też świata, czy Europy.
Minerały, które są prezentowane na tej wystawie, pozyskiwane były latami, tak?
Tak. One były pozyskiwane latami. Nie ma tu wprawdzie okazów przedwojennych, ale niedługo się kilka pojawi, bo zainteresowanie tym naszym obszarem sięga szesnastego wieku. Takie udokumentowane zainteresowanie, kiedy wiemy na pewno, że określony człowiek, który miał określony tytuł, nazywał się, jest, jest, jest identyfikowalny. Szukał tutaj minerałów, znajdował te minerały i je opisywał. To jest szesnasty wiek, w zasadzie początek szesnastego wieku. Natomiast później oczywiście tych kolekcjonerów przybywało, ich kolekcje się rozrastały. Natomiast te minerały, które tutaj są, one są pozyskane w ciągu ostatnich trzydziestu lat przez różnych, różnych ludzi. W tej akurat sali no, to, to są minerały pozyskane w ciągu ostatnich dziesięciu lat przeze mnie.
Czy powstanie może jakaś publikacja na ten temat?
Już dwie powstały. Powstały już dwie. Także myślę, że fascynaci czy miłośnicy tego lokalnych minerałów spokojnie na podstawie tej literatury, oczywiście posiłkując się jeszcze inną, dotrą do każdej lokalizacji i jeżeli wykażą odpowiednią dozę cierpliwości, to znajdą ten okaz, o jakim marzą. Wydaliśmy książkę pod tytułem Kamienie szlachetne i ozdobne bogactwem Partnerstwa Liderskiego. To jest taki album do poduszki, żeby kamienie się śniły. Natomiast <laughs> druga książka to już jest taka książka do plecaka, czyli przewodnik mineralogiczny po powiecie lubańskim i lwóweckim. I ta książka zmieści się nawet w kieszeń, można ją zabrać w teren, tam są mapy, są bardzo praktyczne wskazówki, gdzie szukać, jak szukać, jakiego sprzętu używać, jak sobie nie zrobić krzywdy, jak nie zniszczyć okazu, co jest też bardzo istotne.
Czyli takie praktyczne wskazówki w tym poradniku, jak sama nazwa wskazuje.
Tak, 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 tak. Więc w zasadzie na dzień dzisiejszy ktoś, kto chciałby szukać minerałów tutaj na naszym terenie, może po pierwsze zdobyć wiedzę w książce, a po drugie przyjechać do muzeum i zobaczyć, jak ten okaz wygląda już po wypreparowaniu ze skały. No i oczywiście otrzymać informacje bezpośrednio ode mnie czy od moich pracowników, yy, którzy również mają, przynajmniej niektórzy, doświadczenie w tej kwestii, gdzie szukać i jak szukać i jak, czym się kierować, żeby rzeczywiście znaleźć coś ciekawego.
Jednym z bardzo rzadkich minerałów wystawy jest topaz, który można podziwiać w gablocie minerałów grzbietu Kamienickiego.
Wielkim atutem lubańskiej wystawy jest to, że można tutaj zobaczyć okazy bardzo, bardzo rzadkie. Bardzo, bardzo rzadkie i jednocześnie niektóre z nich mają bardzo wysokie walory, albo naukowe, albo wizualne, ekspozycyjne, bo zawsze na minerał trzeba spojrzeć z różnych perspektyw. Jedne minerały są cenne dlatego, że są rzadkie i mają wysokie walory poznawcze czy naukowe, a inne z kolei będą cenne dlatego, że są piękne. I różnie z tym bywa. To się często przekłada też na wycenę okazu, bo zależy, co kogo interesuje. Jeden kolekcjoner jest gotów zapłacić ogromne pieniądze za to, że kamień jest piękny, a inny za to, że bardzo ciężko go znaleźć, bo na przykład są tylko trzy miejsca na świecie, gdzie występuje. Więc to też zawsze ze sobą koresponduje. Jeżeli chodzi o, o tą gablotę, to jest gablota poświęcona minerałom wzgórza Martwy Kamień, nazywanego również Wyrwakiem koło Mirska. Tutaj można zobaczyć zasadniczo turmaliny występujące na wyrwaku, jak i topazy. Turmalin znaleźć na wyrwaku znacznie łatwiej niż topaz. Topaz, który najczęściej znajdują kolekcjonerzy na wyrwaku, nie ma wszystkich ścian, czyli nie jest to kryształ automorficzny. Najczęściej są to kryształy połamane, potrzaskane, które mają tylko niektóre powierzchnie bardzo migoczące, migotliwe i zdają się być atrakcyjne. Natomiast dzięki wieloletnim wysiłkom udało mi się znaleźć kilka okazów topazu w pełni wykrystalizowanego, czyli mamy do czynienia z kryształem automorficznym. Na przykład na tym, na tym fragmencie widać taki lekko niebieskawy kryształ, który ma wszystkie ściany, ma około centymetra wysokości i wielka rzadkość nieopisywana dotychczas w literaturze polskiej, mianowicie topaz różowy ze wzgórza Martwy Kamień. Tylko raz udało mi się taki okaz pozyskać. Oczywiście można znaleźć topaz różowy mocno popękany, ale tutaj mamy do czynienia z kryształem całym około ośmiu milimetrów, który posiada wszystkie ściany. Jest to z mineralogicznego punktu widzenia duża, duża ciekawostka, jeżeli chodzi o Dolny Śląsk i w ogóle Polskę. Oczywiście na świecie występują piękne, przeźroczyste czy przeświecające różowe kryształy o walorach jubilerskich. Ten kamień taki nie jest, ale to, że został znaleziony w okolicach Mirska, jest różowy i nie był opisywany wcześniej, czyni go naprawdę bardzo ciekawym okazem. W tej gablocie prezentuję okazy znalezione w zeszłym roku w bazaltach okolicach, okolic Leśnej. Jest to kalcyt. Ktoś by powiedział, że bardzo powszechny wszędobylski minerał, ale trzeba mieć na uwadze to, że formy kalcytu występującego w bazaltach okolic Leśnej są zaskakujące jak na Dolny Śląsk, bo w zasadzie podobne formy można znaleźć w Indiach. Tymczasem w żadnym innym, w żadnej innej formacji skalnej bazaltowej na terenie Dolnego Śląska nie występują okazy tego typu jak w okolicach Leśnej. Proszę popatrzeć na ten kalcytowy kaktus, który ma soczystą pomarańczową barwę. Jestem w stanie zagwarantować, że nigdzie więcej na Dolnym Śląsku takiego okazu nie można znaleźć. Podobnie jeżeli chodzi o te kule kalcytowe, Jest to też, jeżeli chodzi o Polskę, duża, duża, duża rzadkość i rarytas. Te kule potrafią osiągać do kilku centymetrów średnicy. Te mają maksymalnie do dwóch i pół, natomiast posiadam też okaz, który ma prawie czterocentymetrowe kulki takiej średnicy. Więc to są, to są bardzo duże ciekawostki, jeżeli chodzi o Polskę. No i ludzie do tej pory nie zdawali sobie sprawy, że w ogóle coś takiego w bazaltach okolicy leśnej występuje, bo te minerały nie były opisywane w literaturze. Jest to więc takie moje i Piotra Lejczaka trafienie, bo to razem z nim pozyskiwałem te okazy. I, i w zasadzie Lubań może być dumny z tego, że ma taką kolekcję właśnie minerałów z bazaltów okolicy leśnej. Przed wojną w Lubaniu była kolekcja minerałów z bazaltów w Jałowcu, bo to było drugie z takich nielicznych miejsc w Polsce, gdzie nagromadzenie tego materiału było bardzo duże i materiał był bardzo ciekawy, no ale niestety kamieniołom już nie funkcjonuje, a y, tamte okazy wyjechały, no, się, no wyjechały do Niemiec, prawda? One nie, nie zachowały się u nas. Więc dlatego też jest ważne, żeby taki materiał gromadzić, bo później za kilkadziesiąt lat y, instytucje czy ludzie, którzy są zainteresowani, rozpaczają. Albo ktoś nie zadbał, albo ktoś nie uratował i to przepada. Yy, a tymczasem to jest nasze dziedzictwo. Jeżeli funkcjonuje jakaś kopalnia, jest jakaś odkrywka i coś takiego się pojawia, to niektórym się wydaje, że zawsze to będzie. To jest nieprawda. To są często jedyne strzały raz na kilkadziesiąt lat, albo w ogóle tylko jedyne, niepowtarzalne i potem już nigdy więcej tego materiału nie będzie. Więc yy, trzeba to ratować i, i zachowywać dla, dla potomnych. Kiedyś trzymałem w domu moją kolekcję, ale potem uznałem, że jest bez sensu. Yy, to trzeba robić dla innych, bo prędzej czy później mi to się opatrzy, przestaje mi się to już wręcz podobać, to się kurzy, tego nikt nie widzi, to nie jest odpowiednio wyeksponowane. A jeżeli to trafia do muzeum, to wtedy zaczyna stanowić prawdziwą wartość.
Jeden z kwarców dymnych jest wyjątkowym minerałem z wartością także sentymentalną.
Ten minerał w tej gablocie jest dla mnie szczególnie cenny, dlatego że od niego zaczęła się moja przygoda z minerałami. Jest to kryształ kwarcu dymnego, nazywanego morionem, znaleziony w Karpnikach w dziewięćdziesiątym siódmym roku, całkowicie przez przypadek nad strumieniem po powodzi. Tego kamienia mój tato nie chciał zabrać do samochodu, bo był w błocie i uznał, że pobrudzę mu tapicerkę. No ale uparłem się i zabrałem go do domu i byłem święcie przekonany, że on jest przez kogoś wyszlifowany. Po prostu ktoś go wyszlifował, coś mu nie wyszło i go zostawił. Natomiast yy, później przez przypadek pojawił się u nas w domu człowiek, który się znał na kamieniach i uświadomił mi, że to jest naturalny kryształ kwarcu. Chciał go ode mnie dostać, nie dostał, yy, ale zaczął mnie zabierać na kamienie. I od tego zaczęła się moja przygoda z minerałami i trwa do, do dnia dzisiejszego.
Ta gablota i ta stojąca obok są szczególnie cenne z tego względu, że prezentują nadzwyczaj rzadkie w skali Polski okazy kwarcu żelazistego i jednocześnie kwarcu fantomowego. Zostały pozyskane w Wojanowie i w Staniszowie, mają kolor intensywnie czerwony. Dodatkowo towarzyszą im kryształy albitu, też w rozmaitym, w rozmait-, rozmaitym ubarwieniu. Kryształy te są duże, mają połyskujące ściany, mają wszystkie ściany wykształcone. Jak na Polskę, a nawet na Europę są to wielkie rarytasy, mając na uwadze rozmiar y, tych kryształów. W zasadzie było tylko jedno trafienie tego typu odnotowane y, w historii Dolnego Śląska. Część tych minerałów trafiła do prywatnych kolekcji, natomiast duża część znajduje się w kolekcji Muzeum Regionalnego w Lubaniu. I żadne muzeum w Polsce nie ma tak dobrych okazów z tej lokalizacji jak, jak nasze. Więc jest to, jest to na pewno duma naszej, naszej placówki.
W Polsce takie wystawy w ogóle, z takich wystaw szukać? Czy w Lubaniu to jest?
W Polsce jest kilka muzeów mineralogicznych, natomiast w żadnym nie ma tylu minerałów eksponowanych w jednym momencie z, z zachodnich Sudetów. Więc to jest, to jest atut naszej wystawy. Na przykład Muzeum Mineralogiczne we Wrocławiu posiada ogromne, przebogate zbiory, ale oczywiście z obiektywnych powodów nie jest w stanie pokazać ich wszystkich. Więc tam możemy zobaczyć bogactwo całego Dolnego Śląska i oprócz tego jeszcze minerały ze świata. Natomiast my z racji tego, że nie mamy przestrzeni ekspozycyjnej i też statutowo nie ma podstaw, żebyśmy gromadzili wszystko, pokazujemy bogactwo tylko tego wycinka terytorium. Ale dzięki temu myślę, że te muzea się uzupełniają. W jednym można zobaczyć to, w innym tamto. Natomiast z całą pewnością tylko u nas można zobaczyć tyle minerałów z zachodnich Sudetów.